Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Juarez i kontynuujemy tutaj przeprawę przez obóz bandytów w, w stronę y, jakiejś kopalni, z której to mamy przejść do... Mamy przejść do jakby pociągu, na który mamy skoczyć i zwiać z tych terenów. Dobra, teraz użyłem rewolwerów, wcześniej cały czas z łuku biłem i nawet nie skończyło się to źle dla mnie. Troszkę życia straciłem, ale to jest, to są takie małe ilości. Aha, dobra, oparzyłem się ogniskiem. To było tak profesjonalne. Dobra, i dochodzimy w tym momencie do momentu, w którym to kiedyś, dawno temu, skończyłem grę. Bo ja już tu raz grę kiedyś, jak byłem jeszcze mniejszy, niższy, bo mądrzejszy na pewno nie. Chciałem ją przejść. O i właśnie w tym momencie skończyłem. Ten most się zawala, czy jak to jest? No. I co się stanie? Aha, pójdę z prądem. No spoko. Tylko dlaczego ja wtedy skończyłem to w tym miejscu? Oho, ktoś tam jest? Jest, czapę chycił. Typ nawet mnie nie widział. Kolejny. O, tu przedobrzyłem. Gość, goście co się połamali jak zapałki. Dziwne to było, ale okej. Nie muszę się z nimi użerać, to git. No chyba nawet wiem, którędy mam tam dojść. Ta kopalnia była pode mną. Nie, ja wtedy zawsze tu błądziłem. W ogóle jak te, teraz się znaczy, gra w gry, które się gra w dzieciństwie, nie działa, jak się przejść teraz tak chwila, ale przecież to jest prosta droga. A wcześniej to było jakoś takie skomplikowane, nie mogło się tego znaleźć. Takie dziwne ogólnie. Czy coś tu jest?
Okej, nie trafiłem, ale go zabiło. Dobra, kolejny. Może by tak tam przejść. Hmm, zapiszę sobie tutaj. I spróbuję wejść na tą półkę skalną. I skąd ja tutaj, gdzie ja tu mogę dotrzeć? Tam na pewno nie skoczę. Przydałoby się tam pójść. Tylko jak tam dojść? To musiałbym się tam wrócić jakoś. No nie wiem. Z tym biczem coś będzie trzeba kombinować. Mapa mnie prowadzi tam, gdzie prowadziła. Także tego. Dobra, spróbujmy. Sięgnę po to? Nie, nie, nie sięgam tu. Czyli raczej nie tędy. Chodź, nie, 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 nie tędy. Bicz jest za krótki, żeby to złapać. Znaczy się ja jestem za nisko. Hmm, to jakby tu przejść? Dobra, tu przejdziemy sobie tego. O, tu jest jakieś coś wspinaczkowe. Ale czy mnie to gdzieś doprowadzi? Tak, doprowadzi mnie. Jest taki kompleks grot. Łuk wolę mieć przy sobie. Okej, i chyba teraz mi jest potrzebna ta gałązka. To zapiszemy. Spróbujemy się jakoś jej tu chycić. No, tam jest jeszcze jeden ziomek. Żeby mnie później niepotrzebnie nie zaskoczył, to go zdejmiemy. O, oni skąd? Odpaliła się ostra muza, ale nikogo nie widzę. Pewnie nikogo nie ma. No, na to wygląda. To drzewo tu jest tak dla picu, widzę.
I ain't the reason my agua carries on.
Oho!
Oni są tutaj zaraz przy mnie. Ojejk! Jak ja go zmasakrowałem. Czy to się rozpaćkało? Gościu, co ma strzelbę. Nice. Trochę zepsuta, ale... No i inna amunicja. Ale ładnie go wywaliło. Dobra. To jesteśmy gotowi pójść dalej. Nie będę kucał, bo mi się nie chce się tak pod-, zakradać. Jestem na dobrej... No właśnie. Muszę przy tych wczytywaniach wyłączać nagrywanie, bo już mi się tyle razy ścięło to i wywaliło, że wolę się zabezpieczyć. O, tu coś nieciekawie. Jakieś kłody leżą. A tutaj to ja nie wiem, jak ja mam przejść. Mam się wspiąć na to, czy co? Czy biczem uderzyć tutaj, żeby to spadło? A. <laughs> Dobra, teraz mamy most. Coś mi się ten most nie... Aha, to z niego mam skoczyć. Tak czy nie? Nie, mam iść tam do tego? Ja już nie rozumiem. Chcę wsiąść do tego pociągu? O, auto...
I made it. All right. All I have to do now is wait for the train. How do I stop these hombres? It's too late to go back now. Guess I'll just have to hold her back the best I can.
Oho. <laughs> Idealna poza, żeby go zabić. Oho, chyba nie trafiłem. Ale oni padają.
No z tym jest ciężko, bo, bo nie mogę wyczuć gościa tempa. Okej, tego z głowy mamy. Ten musi mieć z głową. Okej, zapiszę, bo już troszkę tego... Tego za nisko strzeliłem. Okej, chyba wszystko. Dobra, nie łapię. Wow! On tu przyszedł po mnie. Nie mówcie, że on skoczył za mną. Epizod skończony. Wciśnij dowolny klawisz. Okej.
The storm is coming.
Nagrajmy sobie jeszcze tu wczytywania kawałek.
I can hear the thunder. He didn't.
Okej, czyli on nas ogólnie tutaj... Przejrzeliśmy Billego. <laughs> Jakie to głupie ta zmiana ról. Chwila, gdzie ja jestem? Ehm, ten pastor cały przewidział, gdzie on będzie szedł. W pewien sposób i teraz go ściga. Tylko dlaczego on jest po tej stronie? Muszę po prostu do wody wskoczyć. Miałem y, drogą za Billem pójść chyba. Ojejku. Pływak z niego kiepski. Dobra, to nie tędy. To nie chcę. Jesteś martwy. Kontynuacja. Dobra, to chyba nie tędy. Strasznie silna ta woda teraz. Czyli mam pójść tędy jakoś faktycznie. Te wszystkie rewolwery i te gówno mam takie słabe już rozwalone.
Where did he come from?
No, bez łuku to tak łyso. O, ziomek, jakiś inny rewolwer masz, tego jeszcze nie znam. Nie widziałem tego. Też rozwalony, ale no cóż. Aha, dobra. Zabra- niepotrzebnie sobie to wywaliłem. Bo ja tędy muszę przejść. Ło, prawie bym spadł. Autozapis.
Some goddamn thing inside this tunnel. The train will go by, we won't even know.
<laughs> Nice. <laughs> Rozwalają mnie te teksty. Ten, dla pastora ogólnie. Gość na wszystko ma wytłumaczenie. Hmm, dobra. Łopata. Auć. Dobra, się stąd zmywam. Bo się tylko parzę przy tym ogniu. Tutaj to na kuckach wolę iść. Dobra, ten... Eee... Tu jestem. Goście, co mnie snajpią. Oho! Jest ich tam trochę. Oho, chyba zginąłem. <laughs> mm. trzy, dwa, jeden i mleczny start.
Okej. Tam jest jeszcze jeden typek. Zaraz go zdejmiemy. Okej, mam to na czerwono, więc gdzieś go tam trafiam. Tylko że mam mało życia już. I z tym. Który do mnie strzela? No, dziękuję za uwagę. Miło było pogadać. To jest jakiś uszkodzony rewolwer. Tu mamy co? Młotek mamy. Nie, amunicję. O. Tu jest ładna strzelba. Nieuszkodzona. Tu mamy kolejną amunicję. Znowu napój. O, to tu życie regenerować można. Jak w, jak w szpitalu normalnie. O, rewolwer jakiś. Uszkodzony czy nie? Uszkodzony. Znaczy zużyty na tej, w tej, na tej zasadzie. Bo ten jeden bym wymienił. Ile mogę do tego wsiąść, czy co? Tak, mogę tu wsiąść. Dlaczego wcześniej mi się nie udało? A tylko w jedną stronę mogę nim jechać. Chyba że teraz za bardzo rozpędziłem. A, tu jest pistolet, myślę, co jest grane. Tam jest amunicja, a ja mam... Y, a mi pistolet pokazuje. Ła, parzę się czymś. Dobra, wziąłem sobie troszkę amunicji. Możemy iść dalej. To jest kopalnia. Tą kopalnią miałem normalnie przejść.
Catch this, you son of a bitch!
O, skubańce. Goście co sobie wytrzymali. Jak się ich nie trafi yy, gdzieś tak porządnie, to trzeba w łeb celować. No tego, w tego weszło. I to ładnie. O, zaczyna mi się kopalnia zawalać. Tu mam iść. O, elegancko. Na tej samej zasadzie działa, jest sprawny na pewno. Jest to jakaś zwrotnica? Oho. Tutaj jest za... Dobra, kolejną karteczkę głupią znalazłem, nikomu niepotrzebną.
Tu jest zwrotnica. Nie wiem, gdzie ja jadę. Ale w coś uderzyło. Przeładowanie tych rewolwerów, świetne to jest. Gdzieś tu będę musiał na pewno podłożyć dynamit, bo go zdobyłem. Nie, żeby się stąd wydostać, będę musiał dynamit podłożyć. Ajajaj. Nie wykorzystałem tego, że widać kamienie jak spadają. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.